Rozgość się, bo tyle ciężko.
Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję, a my już czekamy, czekamy na sygnał. Jest i poszli. Mieli zdjęcia z trasy biegu bezpośrednio. Bieg Nordic Walking dla zawodników z kijkami. No chyba nikt, ale to dobrze, bo to świadczy o randze. Zero. Nordic Walking sponsoruje i mecenasem tej grupy jest firma Zamet i grupa kapitałowa Sandra Spa, studio reklamy Wena. No, cała grupa własnymi siłami, tak na przykład jak ten SDGMZ, niemiecki transporter BA-64 Branda to radziecki. Zwycięzcy biegu głównego, przypominam, dystans około 5 km. To morderczy bieg, miejsce za sobą. Mamy już dwóch, trzech zawodników z kategorii, dwóch zawodników z kategorii biegu głównego i mamy trzeciego zawodnika. Jego podium, on zajmie najniższe miejsce na podium i jest również kolejny zawodnik z kijkami, weteran trzebiatowskich biegów, weteran nie tylko trzebiatowskich biegów, ale ogólnokrajowych, a dzisiaj marszu z kijkami. On zajął miejsce trzecie. Ja oczywiście przepraszam tych dziewczyna, która zwyciężyła w swojej kategorii w biegu głównym. A czy to za trudne dla mnie, nie usłyszałem, Marcin.
Gdzie medal dla niego?
Pani Magdalena, gratulujemy bardzo serdecznie.
Trzeba mieszać.
I kolejny zawodnik, zawodniczka, ja nic nie widzę, tu mi zasłaniają kibice, ale kolejni zawodnicy już biegają na linię mety i tak będzie przez następne kilkanaście, może kilkadziesiąt minut. Będą zawodnicy różnych.
Brawo!
Brawo, Małgosia, brawo!
I kolejni zawodnicy, kolejny zawodnik. Gratulujemy bardzo serdecznie ukończenia biegu w rewelacyjnym czasie. Gratulujemy sportowej postawy i zaangażowania w biegu. Mam nadzieję, że trasa nie była aż tak trudna. I następni zawodnicy i zawodniczki wbiegają w bramę i zmierzają na linię mety. Tak jak mówiłem, to będzie trwało jeszcze dobrych kilkanaście minut, albowiem będziemy czekać na tych, którzy no trochę mniej mają sił, trochę z różnych powodów. Może mniej trenują, a może już i wiek nie pozwala im osiągać tak doskonałych wyników, jak tym najbardziej zaangażowanym, tym najbardziej wytrenowanym. Postawy, chęci startów w takim biegu, bo to jest jednak 5 kilometrów. Jeżeli ktoś nie trenuje, nie biega. W najlepszym swoim okresie grupa liczyła około 70 członków. Początkowo były to skromne jakieś tylko pokazy przebierania.
Żeby stworzyć grupę rekonstrukcji historycznej. I to wtedy zapadła decyzja, był to gdzieś tam połowa sierpnia, ale robimy to teraz. Teraz podczas biegu Nałęcza, później są wakacje, byśmy się już może nie spotkali. I taki był początek. Mogę wymienić tych prekursorów. Marek Kuligowski, wtedy był jeszcze w Straży Granicznej. Był kto jeszcze? Artur Sitarski, świętej pamięci, niestety już nie żyje, też był w Straży Granicznej. Mateusz Rzepecki, niedaleko mieszka, bo w Kładkowie, nie wiem, czy dzisiaj będzie, czy nie. No i ja i nie wiem, czy mały Bartek Patora nie jechał z nami wtedy, bo to jednak 10 lat temu była. Dzisiaj żołnierz, kapral 3. Batalionu Zmechanizowanego Legii Akademickiej, a wtedy jeszcze był pod nadzorem tatusia, bo tatuś jego przyjeżdżał z nim. Takie były początki. Co się udało, co się nie udało? Ja myślę, że udało się wszystko. Skupiliśmy w klubie sekcję zainteresowań, grupę Nałęcz, z którą się 10 lat bawiliśmy. Różne dziwne rzeczy robiliśmy. Naprawdę, różne dziwne, nawet do których nie byliśmy przygotowani, typu na przykład 17 września, czyli napad Związku Radzieckiego na Polskę, czyli Dzień Sybiraka, z kolegą Maćkiem, który tu stoi, czyli kolejka wąskotorowa. Byliśmy w szoku, że można takie coś zrobić, ale można, nie? Maciek, można było? Można było. Andrzej też można było, nie?
Wszystkie rekonstrukcje Powstania Warszawskiego, które dla nas były tak kluczowe i tak ważne w związku z tym, że Stasiu Nałęcz był żołnierzem w Powstaniu Warszawskim. Tu Andrzej zawsze to przypomina, dwa razy Wisłę przepłynął. Raz po wąs, a drugim razem już kiedy uciekał przed Niemcami. To powstanie zawsze poświęcaliśmy naszemu Stanisławowi i to zawsze podkreślaliśmy, że to dla niego, dla tej jego heroicznej walki podczas Powstania Warszawskiego oddawaliśmy mu pamięć. Ale nie tylko pamiętaliśmy o Stasiu Nałęczu, pamiętaliśmy o naszych kombatantach, których też już z nami nie ma. Jan Muszyński, ułan trzeciego Pułku Ułanów, który z nami przebywał, często był na naszych rekonstrukcjach, przebywał z nami w klubie. Jan Karabin, żołnierz II Armii Wojska Polskiego i Jan Muszyński, mówiłem o nim, i Janusz Nowakowski, który odszedł 2 lata temu. Też żołnierz, oficer, który został promowany w 1945 roku i jego pierwsze stanowisko było w Bieszczadach, czyli tam biegał po tych górach, dolinach. Nie dało nam było go poznać, grupie poznać, bo ja go poznałem, bo byłem u niego w Sławnie. Nie będę się chyba tu więcej rozwijał, bo dużo by opowiadać o tych, którzy byli z nami, przeżyli, o tych, którzy odeszli, bo założyli inną grupę, ci, którzy już się zmęczyli rekonstrukcją i powiedzieli, że już mają dosyć, że już przestają, ale chwała i szacunek im, że nie wstydzili się tego, żeby się pokazać przed ludźmi, bo rekonstruktor to żywy aktor. I trzeba umieć się zachować i pokazać. Zawsze pomagają i pomagali grupie Nałęcz, a grupa Nałęcz to klub wojskowy, żeby nie było, że klub nie istnieje. Jest klub, jest trzeci batalion, jest klub wojskowy, jest grupa Nałęcz. O tak jest hierarchia w tym wszystkim, żeby dowódca się nie obraził. Chciałem wszystkim złożyć życzenia i wytrwałości. Ja zawsze swoim powtarzam na zbiórkach, oni wiedzą, że rekonstruktor to jest wytrwałość, to jest obowiązkowość i nigdy nie można zawieść tych, którzy czekają, żeby im coś pokazać. Także najserdeczniejsze życzenia dla tych, którzy tutaj są z nami, dotarli, że podnieśli tą rękawicę i przyszli. Jest mi bardzo miło i przyjemnie. Ja chyba na tym zakończę, ewentualnie czy dowódca, czy pan burmistrz, bo ja bym chciał wręczyć.
Ja chciałem tylko ze swojej strony podziękować, ponieważ w wojsku wszystkie struktury, jakie organizujemy, mają funkcjonować jak narzędzie, ale zawsze w tym narzędziu znajdzie się czynnik ludzki, który wprowadza niejako do tego narzędzia duszę, duszę opartą na konkretnych wartościach i tutaj za te wartości, które reprezentują właśnie rekonstruktorzy, którzy składają się na klub, za wasze umiłowanie dla ojczyzny, za to, że zawsze można na was liczyć, chciałem wam podziękować i w dziesięcioleciu.
Uroczystości.
Po pierwsze, bieg Nałęcza to jest najważniejsza dzisiejsza okoliczność naszego spotkania. Ona się odbywa w rocznicę katastrofy smoleńskiej, ponieważ to wypadło w drugi dzień świąt, więc spotykamy się w najbliższą niedzielę po tym wydarzeniu. Chcemy w ten sposób uczcić naszego honorowego mieszkańca, bo generał Nałęcz-Komornicki był naszym honorowym obywatelem. Generał Nałęcz po swojej śmierci doczekał się u nas upamiętnienia w postaci głazu, który jest na rynku głównym przy ratuszu, że te wartości, które pan generał sobą, całym życiem swoim prezentował, grupa również stara się urzeczywistniać w swoim działaniu. Dzisiaj jest dziesięciolecie istnienia tej grupy. Za ten cały czas, kiedy jesteście wśród nas, w społeczeństwie nie tylko tej gminy, ale też tego powiatu i tego regionu, bo o tym też wiemy. Chciałem wam serdecznie podziękować. Chciałem wam pogratulować tego waszego pięknego jubileuszu. Co prawda to jest bardzo młody jubileusz, ale dobrze rokuje na przyszłość. Mam nadzieję, że będzie ich więcej. I za to chciałbym wam dzisiaj serdecznie podziękować w imieniu pana burmistrza Józefa Domańskiego i moim własnym, ponieważ go dzisiaj także reprezentuję. I chciałem także, żeby te życzenia wybrzmiały nie tylko od nas, ale także od wszystkich mieszkańców naszej gminy za to, że jesteście.
Jerzy, w imieniu Zarządu Stowarzyszenia Społeczności Cerkwickiej na Twoje ręce Grupie Rekonstrukcji Historycznej Nałęcz z okazji jej jubileuszu dziesięciolecia składamy wyrazy uznania i szacunku za poświęcenie oraz zaangażowanie w kultywowaniu i propagowaniu żywej lekcji historii. Życzymy powodzenia i wszelkiej pomyślności w realizacji zamierzeń, a także nieustającej inspiracji do podejmowania kolejnych wyzwań. My, Stowarzyszenie Społeczności Cerkwickiej, które z Wami i dzięki Wam zrobiło parę fajnych rzeczy. Dziękuję.
Regionu i ogólnopolskiego kręgu pasjonatów historii. Środowisko rekonstruktorów to niezamknięty świat wtajemniczonych. To raczej misja wolontariuszy przypominających nam wszystkim zmagającym się z codziennością, iż warto pamiętać o przeszłości, o naszych przodkach i ich dokonaniach, bo to daje siłę budowania przyszłości. Kierujemy na ręce koleżanek i kolegów życzenia niegasnącego zapału. Składają te życzenia kołobrzescy rekonstruktorzy Grupy Rekonstrukcji Historycznej Granica.
Nałęcz chciała po prostu was udekorować za pomoc, wsparcie i że jesteście z nami i chcemy jeszcze więcej od was. Dlatego damy wam łapówkę.
Aha, wiem, wiem. Będzie tak, ktoś będzie przeklinał, to będzie wrzucał. Czyli zbieramy bardzo szybko.
Ja wiem, żeby pan burmistrz nie zobaczył ze swojej torebce, ale to jest, to reklamujemy gminę.
No, oczywiście.
Dziękuję wam bardzo. Zapraszam tutaj.
No, jest łapówka, Jurek się cieszy, będzie nowa armata. Wszystkie dzieciaki na podium. Tu, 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 tu. To takie werble, żeby ten, muzyka, żeby ładnie się wchodziło. Na podium, na podium, hop. A, no tak, Marcin został zdyskwalifikowany, a jego też policzyłem.
Dla ciebie.
A zwyciężyła Amelia Kołodyńska! I biegiem na najwyższe podium. To jest chyba ta dziewiąta, której nam brakowało, jeżeli chodzi o miejsce drugie.
Zaraz przyjdzie pan burmistrz.
Szanowni Państwo, zwyciężczyni biegu najmłodszych uczestników Amelia Kołodyńska i trzecie miejsce Maria Zub. A jeszcze specjalna nagroda od grupy Nałęcz dla najlepszej zawodniczki w swojej kategorii wiekowej. Jurek wręcza oczywiście, bo kto by inny mógł wręczyć. Człowiek orkiestra, Jurek Nowak. Gratulujemy, chwila dla fotoreporterów. Zwycięzcy, a przypomnę, Grzegorz Kołodyński wygrał swoją kategorię. Miejsce drugie Krzysztof Łaska, a miejsce trzecie Oliwier Zięba. Śpiewamy, gramy. Ósmej edycji Biegu Nałęcza jest Marcel Karpiński! Marcel, proszę tutaj, tutaj stawaj, stawaj, podsadzić cię? Uśmiechnij się!
Nagrodę wręcza pan burmistrz Grzegorz Olejniczak i dowódca Szymon Witka, major oczywiście Wojska Polskiego i jeszcze suchary, żeby podrósł, prawda, bo to kryzys. Przypomnę, pierwsze miejsce Małgorzata Krynicka-Grzyb, drugie miejsce Magdalena Krynicka, a trzecie miejsce Barbara Wojciechowska. Gratulujemy serdecznie, to był wyczyn. Marcin Organka, Przemysław Barański, Kamil Hołub, od 1 do 3 wymieniłem. I przypomnę, zwyciężyła Małgorzata Masłyk, miejsce drugie Izabela Okrzesik-Frąckowiak, a miejsce trzecie Bożena Misiewicz. Bogusław Barański! Za trzecie miejsce Boguś Barański. Mogę powiedzieć, Boguś, że już weteran? No tak, no zgodził się ze mną. No weteran biegów tutaj trzebiatowskich i nie tylko. Boguś Barański miejsce trzecie, a miejsce drugie Roman Frąckowiak! I pierwsze miejsce zwycięzcą tej edycji Marszu Nordic Walking został Marek Dołęgowski. Wielka niespodzianka, powiem szczerze. Wielka niespodzianka, wygrał akurat Marek Dołęgowski. Prawda, to o tytułach, które są na jego koncie. Są na jego koncie, prawda, już mówiłem, ja nie będę wymieniał tych tytułów, bo nie chcę któregoś pominąć, szanowni państwo. A sponsorem nagród jest oczywiście firma Zalmet, producent ogrodzeń z Trzebiatowa. Dziękuję. A przypomnę, zwyciężył Michał Strączek, drugie miejsce Arkadiusz Michalczyk, a trzecie miejsce Tomasz Melnik. Dwóch żołnierzy i jeden kandydat na żołnierza, uczeń klasy. Michał Strączek, Arkadiusz Michalczyk, Tomasz Melnik, zwycięzcy w kategorii mundurowej ósmej edycji biegu Nałęcza. Dziękujemy bardzo, gratulujemy. Szanowni Państwo, ale to oczywiście nie koniec jeszcze. Heniu Kwoć! Ja ci, Heniu, nie wypominam wieku. Jest Heniu? Heniu jest! Były żołnierz, dowódca pierwszego dywizjonu rakiet taktycznych w Trzebiatowie, pan podpułkownik.
Gratuluję Henryku wspaniałej kondycji. Ja nie będę mówił, ile Heniu ma lat, bo później jeszcze dostanę w głowę od niego, jak często tak było, ale to tak gdzieś między 50 a 80.
31.
Gratulujemy. Dariusz Masłyk, 8. edycja biegu Nałęcza, 8. zawodnik na linii mety w tym biegu.
8 lat.
Gratulujemy bardzo serdecznie.
Jeżeli nie, to będziesz się uczyła pływać i masz karnet na basen do ośrodka Wenus i proszę bardzo, uczyć się pływać.
Gratulujemy również. To dodatkowa nagroda dla zawodnika.
Baczność, żołnierzu. Karzę cię pobytem na poligonie na Chełmie Gryfickim. Spocznij, żołnierzu.
Pan Darek już się cieszy, kopie specjalne doły.
Masz voucher, jedziesz na zajęcia na poligon do Chełma Gryfickiego.
To jest karnet na poligon, na zajęcia, voucher na zajęcia na poligonie pana Darka.
Gratuluję.
2.
Numer 2. O, jest nasz najmłodszy zawodnik. Brawo! Proszę bardzo, zawsze mówiłeś, że czujesz się dobrze na podium. Proszę bardzo tu sobie stanąć, tak? Już pan Jurek ci coś tu wręczy.
Więc tak, nie będę cię karał pobytem na poligonie. Wyróżnię cię tutaj pamiątkowym takim. Ciebie wyróżnię nabojem grupy Nałęcz, a twojego co to jest, słonik czy co to jest? Słonik. A słonik pojedzie z tobą na poligon do Chełma Gryfickiego. Okej? Piąteczka. O, i naboik tutaj masz od nas na poligon. Nie. Polecimy od grubszych nagród, żeby nie było do wyboru plecaczek. Który kolor?
Gratulujemy serdecznie, gratulujemy. Warto było czekać, taki plecak to naprawdę coś pięknego.
Następny numer.
Następny numer.
Proszę bardzo, a tak naprawdę to proszę bardzo.
American Dream.
Ale firmę masz otworzyć.
American Dream od pucybuta do milionera, prawda? Od czegoś trzeba zacząć. Numer 25, jest zawodnik z tym numerem. Zapraszamy.
O, tu będzie bardzo... Jest małżonka? Bardzo dobrze. Małżonkę też zapraszam. Zapraszam małżonkę, proszę wejdźcie tutaj wyżej, bo to jest naprawdę bardzo atrakcyjna nagroda. Wspaniały obiad dla dwóch osób nad morzem, na plaży, w blasku słońca, w blasku słońca, ale przygotować trzeba sobie samemu. Pokaż, co dostałeś. Poczekajcie, dwa obiady. Ale to jest tylko dodatek. Proszę bardzo, plecaczek dla was. Żeby przy tym obiedzie nie było smutno.
Witamy serdecznie. Gratulujemy. Tu oczywiście fotoreporterzy zdjęcia robią, jak no, tak. Gratulujemy bardzo serdecznie. Plecaczek się przyda na pewno na granaty.
Super.
Gratulujemy i kolejny numer.
Chodziło z tym obiadem, to z mężem dość
Tak. To tam dieta kubełkowa, ważne są racje żywnościowe przez wojsko opracowane. To dopiero jest dieta. No, pan pułkownik sam w swojej osobie.
Pan pułkownik przyjechał w sile, bo z Mrzeżyna jest dużo ludzi, czyli zestaw regeneracyjny dla wszystkich. Dzięki. Pokaż co masz.
Gratulujemy bardzo serdecznie. Pan pułkownik dawno takich posiłków nie jadł.
Chodź, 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 chodź. Żeby tak nie było tych gratulacji.
Pokazać, tak jest, no. Gratulujemy serdecznie panu chorążemu, a teraz...
Super, Jolu. Proszę bardzo, tak za takie piękne oczy.
Tak, prawda, jeszcze do szczęścia dwójnasób zapisuję. <laughs> Ile? 50? 59! No jak? 59. Dwa numery są 59? <laughs> Tylko w naszym biegu zdarzają się takie sytuacje. 32, proszę bardzo, zawodnik z numerem 42.
Cztery osoby, spływ kajakowy rzeką Regą na trasie Trzebiatów Mrzeżyno, proszę bardzo.
Pod prąd! Żeby nie było lekko.
Też potrafię. Proszę bardzo, wyślesz ich na poligon wojskowy, żeby się słuchali babci.
<laughs> Kolejny.
Gratuluję!
Takie atrakcje u nas, proszę bardzo.
Cztery osoby, spływ kajakowy w wyznaczonym terminie z rodzinką.
I kolejny numer.
Proszę bardzo, do Trzebiatowa i w kajaczki siadamy i płyniemy za darmo. Full obsługa, dowozimy, odwozimy, karmimy. Dobrze, dziękuję.
Ale nie wiosłujemy. Wiosłować trzeba samemu.
Nie, nie widać, nie widać.
Prezentacja, tak jest. No.
Koszulką przykryty.
Gratulujemy. I to by była już chyba ostatnia nagroda. Ja już się zamykam. Dziękuję bardzo za przybycie. Oficjalnego zamknięcia naszego biegu dokona ojciec założyciel grupy Nałęcz 10 lat temu założył Jurek Nowak. Proszę bardzo.
Nie jestem wielkim wygranym, ale dziękuję wam bardzo, że byliście z nami. Chciałbym, żebyście na tym biegu Nałęcza byli zawsze z nami. Myślę, że to jest taka stała ekipa, że nikogo nam więcej już nie potrzeba, nie? Chociaż żartuję, weźmiemy wszystkich. Ale dziękuję, dziękuję wam bardzo. I chciałem przypomnieć to, co mówił właśnie pan burmistrz, że dzisiaj czcimy pamięć tych 96 osób, które...